Jezu, jakie to było ostre!
Co? A, wrzucę to! <laughs> Przyznał się!
Cicho.
Przyznał się! Cześć, witam wszystkich, z tej strony Łukasz, wraz ze mną jest Blow, Karol Gązwa i dzisiaj będziemy robić jego specjalność, czyli ostre jedzenie, coś co absolutnie nie jest moją specjalnością.
Karol Gązwa. Otwieram nowy kanał. Tak, jest dużo tego na kanale moim. Lubię ogólnie ostre jedzenie.
Ty masz ostrego chipsa, najostrzejszy sos i ogólnie ty lubisz się znęcać nad sobą.
No, trochę tego zrobiłem. Także Mandzio do mnie wpadł, odnalazłem taką książkę z ostrymi sosami. Dzisiaj będziemy je testować.
Możemy zaprezentować, co jest w środku. Jest tutaj 12 sosów, 6 jest zarezerwowanych dla mnie, 6 pierwszych, 6 się pojawi na kanale tutaj Blowa.
Już się boję. Dokładnie.
Robić.
Ale moja mama zarąbiście robi, bo ona nic nie mówi o łapkach i jest masa łapek w górę, także uczmy się od niej. Ale jak serio, to zostawcie kilka łapek w górę Mandziowi.
Z 10 tysięcy pod filmem byłoby super.
Czemu ja mówię Mandziowi? Łukaszowi 10 tysięcy.
Właśnie!
Pokażcie moc. Dzicz. Przygotowałem specjalnie skrzydełka przed wizytą Mandzia.
Karol sam ugotował. Sam ugotował.
Czemu mówię Mandzio? Dobra, tak naprawdę to Mandzio przyszedł, wszystko zrobił, ale nie wiedziałem, gdzie jest patelnia, gdzie jest olej.
<laughs> Ogólnie to się okazało tak. On nie wiedział, gdzie ma w domu patelnię, nie wiedział, gdzie ma w domu olej. Jak się zapytałem o sól i pieprz, to zrobił takie ogromne, przerażone oczy.
Nie było tak.
<laughs> Dobra, dawaj pierwszy sos. One są od najłagodniejszego do najostrzejszego, czy one są całkowicie losowo?
Tak. Od chyba najłatwiejszego do najostrzejszego, bo ogólnie to są challenge w ogóle.
Bardzo dobrze, mi się to podoba. Otwórz książkę, to będzie pierwsza książka, jaką przeczytamy do końca. <laughs> Wreszcie.
Szkoda, powinny być takie lektury szkolne, stary.
Czy myślałeś, że kiedykolwiek na odcinku na YouTube będziesz czytał książkę?
Nie. Wygląda...
Wygląda jak wygląda. Wygląda jak taki przyjemny sosik.
No raczej taki kurde, w ogóle nic nie poczujemy.
Tutaj mamy jakiegoś właśnie osiołka, który kopie. Tutaj jest... O, patrz, smak bekonu ma być.
Tak?
Tak, jest właśnie, że ass kicking bacon. Ile się powinno sosu dawać na skrzydełku, bo ty tutaj wiesz.
Nie wiem, dlatego zacznijmy, że nie wiem, po co my to robimy w sumie.
Ale przecież byłeś jak taki jak...
<laughs> Co to jest za pomysł? Mandzio, może skończmy nagrywać.
<laughs> Przecież jak taki kozak powiedziałeś, że no ja przecież nic nie poczuję, nie potrzebujemy mleka.
A cześć, jakbym ja tak wyszedł na nagraniu jeszcze z własnego <laughs> mieszkania, bo Mandzio, ja wychodzę, nie będę.
Tak, nie potrzebujemy mleka, nie potrzebujemy niczego. Dobra, słuchaj, właśnie po to wziąłem skrzydełka, żebyśmy mogli trochę tego sosu spróbować i żeby to nie było na zasadzie, że właśnie dajemy tylko kropelkę i o, jakie ostre, tylko żebyśmy pożałowali tego.
Dobra. Dobra. Dobra, jedzmy, bo jestem głodny i nie mogę się doczekać.
Dobra.
Uwaga.
Ale dobry sos. Stary, ale to jest smaczny sos. Czy co, jest ostry dla ciebie? Nie, no jest taki leciutko w gardle.
Nie, ja nie lubię tego, że jak ktoś je ze mną i pyta, i wiesz, o, jakie ostre, ja takie...
No.
Nic nie czuć.
No nie, właśnie taki jest bardzo, taki bardziej pieprzowaty w gardle, trochę taki...
Spoko.
Tak, octowaty, zwykły sosik. Widzę, że głodny jesteś. <laughs> Jak ci się skończy mięso na skrzydełku, to tam sobie weź, bo mamy zapas właśnie.
Nie Mandzio, po prostu te skrzydełka zrobiłeś tak dobre.
To jest sól i pieprz i skrzydełko. Karolu, poznajemy. Słuchajcie, jeżeli będzie dużo łapek w górę pod tym filmem, to zrobimy kurs gotowania dla Karola, ponieważ wszyscy wiemy, a szczególnie jego mama, mam nadzieję, że twoja mama to ogląda, że ty nie potrafisz nawet zupki chińskiej <laughs> zrobić samemu.
No to akurat jeszcze daje radę, ale to prawda. Przydałoby się. Dobra.
Dawaj kolejny sos, numer drugi.
Wygląda podobnie, tylko chyba jalapeno. Czy nie?
Przeczytaj właśnie, jaki on ma tutaj specjalny smak.
Awesome on shrimp rice. Ass kicking chili lime hot sauce, czyli będzie limonkowo?
Ten ostatni to ja ci powiem, że ja go odłożę, ale ten już ma ciemniejszą barwę dużo ten sos. Właśnie nie jest taki jaśniutki jak tamten.
Limonka.
Ej, ten w ogóle nie ma ostrości. Jak tamten miał, to ten w ogóle nie ma, to jest limonka po prostu.
No.
Karol, co to za słabe sosy kupiłeś? Co to są za słabe sosy?
Spokojnie, spokojnie, jak będziesz słuchaczem, to będziesz mówił.
I co to za słabe sosy? Sosy, nie uda wam się! You can't handle this jest napisane.
Spokojnie.
Drugi sos nic nie czuć. Dawaj trzeci od razu.
Dobra.
Co jest na trzecim napisane?
Na trzecim Sira Okej, no nie potrafię tego przeczytać.
Sriracha. A, no to... Sriracha, czyli to jest Nie będzie tak prosto z tym sosem.
Kojarzę, znam. No, że nie wyleci.
Pokaż. Jezu, czekaj, co z tym sosem?
O.
O.
O, dobra, dobra, już, już, Mandzio, już.
Spokojnie, to jest tylko sos poziomu trzeciego, nawet go nie poczujesz.
Dobra, okej.
Przecież ty jesteś specjalistą od tutaj ostrego jedzenia.
No. No.
Pachnie, ojeju, jak octem ostro pachnie, ale to sriracha chyba po prostu.
Ostro.
O, sriracha już trochę czuć na języku. Odrobinę. I teraz to się przygotował. Ten jest przygotowany. A kto jest nieprzygotowany, tego piecze język. <laughs> Nie, to jest już...
Już czuć.
Ja nie lubię sriraczy. Ten jest już ostrawy.
Ale czuć.
Już dojadasz tutaj mięso, żeby zabić smak. Jezu, nie lubię sriraczy. Nienawidzę, jest taka ostra.
Ogólnie Mandzio bardzo się na mnie zdenerwował, ponieważ nie ma mleka u mnie.
No, i on powiedział, że przetestujemy alkoholem.
Przepraszam. No tak myślę, ale no tak czytałem w internecie.
<laughs> Wiesz co, ja się No kto by po prostu wszedł do Słuchaj, kto by wszedł do internetu i napisał kłamstwa?
Internet kłamie, moi drodzy. YouTuber powiedział, że internet kłamie.
No przecież to się w głowie nie mieści. Dawaj kolejny sos, proszę.
Dokładnie. Dobra, czwarty, coraz bliżej. Nie wiem, czy powinien się cieszyć, że coraz bliżej końca, ale powiem wam, że już trzeci sos mnie...
Ass Kickin. O, ten jest cayenne. Kojarzysz pieprz cayenne?
Tak.
No to ten właśnie jest na bazie pieprzu cayenne sos. I już nawet nie chcę tutaj z niego nalepka zejść. Karolu, omijamy ten sos, idziemy o...
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie, dobra, patrz, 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 schodzi.
Trzeba być, wiesz, odważnym.
Karolu, ile chcesz nutek?
Po jednej nutce, proszę. No już widzę, jak ty mi leje. No ju!
No, żebyś posmakował trochę!
Dobra, dawaj, szybko. <laughs> Aż Mandziowi zaczął się kaszleć po prostu, jak już poczuł.
No, wiesz, Karol, ja jestem uczulony na ostre sosy, tak chciałem ci powiedzieć, po szóstym muszę skończyć.
Dobra. Dobra, 3, 4.
Dobra, czekaj. Już tutaj, bo tutaj się ostre zaczynają.
Proszę? W porównaniu do poprzedniego nie ma nic.
Czekaj, czekaj, czy zaraz strzeli? Nie, nic!
Boże,
Może teraz? Czekaj, może to jest taki...
Lekko czuję.
Może to jest taki cichy zabójca, że zaraz będzie...
Lekko czuję.
Ja nic. Absolutnie niczego. Cały czas sriracha czuję na języku, ale tego...
Okej.
A może się mieszają właśnie, nie wiadomo, może... Wiesz, ten jest ostry, ale jest tak podobny ostry do sriracha, że nawet nie czujemy różnicy. Dobra, dawaj kolejny.
No powiem ci, że ten... Dobra, piąty sos. Kick your ass hot with habanero pepper.
O nie, nienawidzę papryczki habanero. Bo nie wiem, czy... Chyba tylko ja jestem taki dziwny, że ja czuję kilka rodzajów ostrości, że czuję ostrość, która jest taka słonawa, na przykład sos Louisiana.
No.
Taka ostrość, taka właśnie, która pali gardło, czyli taka papryczka czerwona albo papryczka habanero. I taka kwaśna ostrość, na przykład jak jest jalapeno marynowany, to jest wtedy takie kwaśne, dziwne. Nie czujesz tak?
Dobra. No szczerze to nie, ale napiszcie, czy wy tak czujecie. Jestem w sumie... Ups, ups.
Nadal sriracha była gorsza. Cały czas. Jak to jest możliwe, że sos, który był poziomu trzeciego, był gorszy od czwartego i piątego?
Dobre pytanie, nie wiem.
Dobra.
Ale spoko.
Ten był cały czas spoko. Wszystkie te sosy były smaczne, ale słuchajcie, ten bekonowy, ten bekonowy, ten bekonowy zabieram do domu ze sobą.
<laughs> Mandzio bierze do domu, na pewno. Na pewno go...
Czujesz w gardle? Czujesz w gardle, że tak zaczyna się krzyczeć?
O Jezu, wasabi, ale wasabi nie jest... Poczekaj.
Czy wasabi jest tak wysoko?
Wasabi, no właśnie...
Nie powinno być.
Ale z habanero pepper, z habanero pepper.
A, okej, czyli podwójne. Double trouble tak zwany.
Dobra. Nie, najostrzejszy sos świata.
Będzie tylko u ciebie. Tak. <laughs> Po raz drugi.
<laughs> Po raz 56. Ja kocham, jak ja wiesz, najlepszy coś tam, najlepsze i wszyscy później mi pytają. A później mnie wszyscy pytają, Karol, który to jest najlepsza gra?
Ojej. Za każdym razem jest lepsiejsza.
<laughs> Tak, takie, no wiecie.
Dobra.
Dobra, 3, 4.
4.
Muszę cię zawieść, ale to nie jest ostre.
To nie jest ostre. Jesteśmy... Czekaj, w gardle trochę tak.
Nie, tam.
Odrobinę tak na kaszel. Na kaszel się bierze. Dobra, słuchajcie, ostrość pozostała głównie na czubku języka.
2 na 10. Powiem wam, że zawiodłem się najbardziej chyba ta sriracha, tak, czuć tutaj.
Myślałem, że... Sriracha. Sriracha tutaj wygrała zdecydowanie.
Dokładnie, nasz zwycięzca.
No, dokładnie.
No i teraz zaraz idziemy nagrać kolejne 6 sosów, które będą ciężkie.
Dobra. Kontynuacja będzie właśnie u Karola. Wejdźcie na jego kanał, albo na przykład możecie sobie kliknąć na planszę, która się teraz pojawiła z filmem do Karola.
Zapraszam, oglądajcie.
Jest o tutaj po jego stronie.
No.
Możecie kliknąć na mnie, żeby sobie mnie zasubskrybować.
I zostawiajcie łapki.
Możecie sobie kliknąć tutaj, żeby wejść na kanał Karola ogólnie sobie. I to byłoby na tyle. Widzimy się u niego na kanale. Papa, cześć!
Pa, pa.